Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To najnowszy Minecraft jeden siedem kropka trzy. Co prawda jedynie wersja testowa, ale na dniach powinna się już pojawić oficjalna aktualizacja. Co w tej aktualizacji zatem mamy nowego? Przede wszystkim najnowsza i chyba najlepsza rzecz w tym upgrade'zie to możliwość teraz streamowania za pośrednictwem nadania. Mówiąc nieco inaczej, będziemy mogli nadawać transmisję z naszej gry bezpośrednio na żywo za pośrednictwem strony Twitch T V, z której również sam osobiście korzystam. To jest bardzo fajna zmiana. Także jak sami teraz słyszycie, jedynie przy użyciu Minecrafta, oczywiście jedynie oryginalnego, będziemy mogli no, fajne przedsięwzięcie stworzyć. Jak to wszystko działa, za chwilę powiem, ale najpierw o tych zmianach pobocznych. No to zacznijmy od nowego moba, jakim jest Chicken Zombie, bardzo rzadko spotykany okaz. Oczywiście jest to mały baby zombie, który pojawia się na kurczaku, nad którym przejmuje kontrolę i kieruje nim, po prostu chcąc nas dopaść. Bardzo fajna zmiana, szczerze powiedziawszy, naprawdę mi się podoba. No i fajny pomysł na takiego baby zombiaczka. E, oczywiście ta aktualizacja przyniesie spore poprawki wszelkich błędów, ale nie zabrakło również dodania nowych utworów, które mm, pojawią się nie tylko w grze, ale również w menu, ponieważ teraz są specjalne utwory dla menu, jak i dla samej gry. Także przechodząc do tej głównej zmiany, czyli do możliwości streamowania za pośrednictwem jedynie gry, zobaczmy, z czym to się je i jak to wszystko działa. Zatem musimy wbić do opcji najpierw, następnie Broadcast Settings, to jest nowa opcja, no i tu mamy wszystko do wyboru. Najpierw jakość, proponuję dać raczej na największą, chociaż nie wiem, jak to wszystko będzie funkcjonowało. Szczerze, jakoś wypadło całkiem nieźle. Oczywiście pod tym filmem będzie link do testowego wideo, żebyście mogli zobaczyć, jak na tych ustawieniach wygląda wideo. Następnie liczba klatek na sekundę, standardowo trzydzieści, oczywiście dałem nieco więcej, czyli te trzydzieści pięć klatek, maksymalnie jest sześćdziesiąt, ale to myślę powinniście już wiedzieć. Tutaj bardzo ważna opcja, czyli bitrate, to jest ta, ta, ta najważniejsza chyba, ten najważniejszy suwak, który odpowiada za naszą kompletną jakość. Ja dam około półtora ka, najwięcej to jest trzy i pół, co pozwala nam streamowanie w bardzo dobrej jakości H D. Następnie głośność mojego mikrofonu, z racji, że to jest test, ja sobie mikrofon tutaj wyciszę. Głośność systemu, czyli jak odpalicie jakieś piosenki w tle, również będą one słyszalne. No i teraz push to mute, czyli jak wklikniecie odpowiedni guzik, to albo was wyciszy, albo zaczniecie wtedy mówić. Następnie user filter, czyli wyświetlanie, wyświetlanie po prostu czatu w grze. Czy ma być tylko wyświetlany dla wszystkich, czy dla subscribers, albo dla moderatorów. Czyli tak wyglądają podstawowe opcje. Jak zacząć streamować, no to może wejdźmy do opcji. Tutaj również opcje do streamowania. Zaczynamy streamować klawiszem docelowo F sześć, a możemy streama również spauzować F siedem. Żeby streama zakończyć, ponownie trzeba kliknąć F sześć. Również dwie pozostałe komendy, chociażby tutaj ta push to talk bądź mute. Ja przypisałem pod klawisz C, czyli właśnie klikając ten klawisz będę miał możliwość prowadzenia jakiejś rozmowy głosowej. Czyli teraz klikając F sześć, stream się odpali, wyświetlą nam się teraz dwie nowe ikonki w prawym górnym rogu, które właśnie widzicie. Pierwsza z nich informuje, że mój mikrofon jest aktualnie wyłączony, czyli nie będzie mnie słychać, natomiast dźwięki z gry będą oczywiście dostępne. Drugi z przycisków zaś to informacja o tym, że teraz zaczynam bezpośrednio streamować, czyli mam świadomość tego, że to, co tutaj robię, będzie gdzieś przekazywane mm, oczywiście innym osobom. Pod tymi również dwoma ikonkami, jeżeli ktoś nas więcej ogląda, pojawi się liczba. Ta liczba sugeruje liczbę osób, która nas aktualnie w tym momencie ogląda. No i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Wklepię formułkę na czacie. Jak widzicie, wyświetla się tutaj nick gracza, skąd to pochodzi. Oczywiście z Twitcha, bo również na przykład wiadomość może być z gry i wtedy ona wygląda w ten sposób. Czyli jak widzicie, to się nieco różni. Informacja do mnie oczywiście przyszła, także bardzo fajnie to wygląda i myślę, że powinno się to spisywać całkiem przyzwoicie. Oczywiście teraz klikając klawisz F sześć zakończyłem właśnie streamowanie. To wszystko, co tutaj było, znikło. No i teraz już sobie gram normalnie, nie publikuję tego, co tutaj robię nigdzie. Czyli jeżeli chodzi o tą niewielką aktualizację, to by było na tyle. Oczywiście jeżeli macie oryginalnego Minecrafta, możecie tą wersję testową pobrać właśnie w tym momencie, znajdując ją w swoim launcherze gry. Pełna aktualizacja nie wiem, pojawi się, tak jak mówiłem, jakoś na dniach. Ciężko mi powiedzieć, kiedy to będzie, ale pewnie jak będzie z tą wszystko w porządku, nie znajdą tutaj dodatkowych błędów, to być może, że już w ten weekend zobaczymy oficjalnie Minecraft jeden siedem kropka trzy. Także to tyle z mojej strony, jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o ocenie filmu. Trzymajcie